Teraz zapraszamy wszystkich do wspólnej modlitwy koronką do aniołów stróżów.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Bądź uwielbiony Boże.
W aniołach stróżach wszystkich ludzi świata.
Za wstawiennictwem aniołów stróżów wszystkich ludzi świata, Panie nieba i ziemi, ulituj się nad nami i nad całym światem. Za wstawiennictwem aniołów stróżów wszystkich ludzi świata, Panie nieba i ziemi, ulituj się nad nami i nad całym światem. Za wstawiennictwem aniołów stróżów wszystkich ludzi świata, Panie nieba i ziemi, ulituj się nad nami i nad całym światem.